Pakuję mojemu mężowi, jak idzie na dwanaście godzin do pracy. Słuchajcie, chłop nam popsuł dzisiaj zabawę. Wiecie, co on do mnie powiedział? On mnie poprosił o zwykłe kanapki. I ja myślę, chłopie, coś ty zrobił. Dobra, to mamy trzy takie <laughs> kanapeczki. W środku jest papryka, serek śmietankowy, yy, wędlina i ser i trochę liści szpinaku. Jakoś będę musiała to zapakować. O, w papier zapakujemy, żebyście nie krzyczeli, że w alem, alem, <laughs> amelinium się nie pakuje. Okej, jedna jest. Druga jest taka sama. Tadam! Trzecia jest zwykła z pasztetem. Chciał z pasztetem, to ma z pasztetem i z ogórkiem kiszonym, trochę sałaty i trochę masła. That's it. Mam torbę oryginalną, nie jakąś podróbę, tylko naszą torbę, więc ładujemy tu te kanapki. A tak w ogóle, słuchajcie, dwa tygodnie nie było lunchboxa. Nie wiem, czy ktoś zauważył. No ale wiadomo, urlopy, urlopy, czym innym człowiek żył, no ale już wracamy. I trzecia. Na ciepło leci taki makaron, on jest z boczkiem, szpinakiem, pomidorami i tutaj jest ser parmezan. I co? I na oliwie z oliwek. To będzie tak miał właśnie na obiad do odgrzania. Ale nie będę Was tutaj czarować. To po prostu nam zostało z obiadu, więc doję. <laughs> I siup. Dla zdrowotności dorzucam też trochę witamin, więc wrzucam arbuza i trochę czerwonej porzeczki. Do kawki taki tronki z Kindera i z Milki taki biały wafelek. Też się nie popisałam, no ale jak już mi powiedział, że te kanapki chce, to już wiecie, wena do kombinowania mnie opuściła i nic nie upiekłam. Więc będą słodycze, po prostu kupcze. <laughs> Śmieję się, kupne. Jeny, zapomniałabym. I na koniec herbatka. To wszystko smacznego.